INFO Ameryka. Twoje źródło wiedzy o imporcie z U S A.
Witajcie w kolejnym odcinku INFO Ameryka. Dziś porozmawiamy o dwóch niezwykle ciekawych tematach, które przykuwają uwagę miłośników motoryzacji i motorsportu. Na początek przeniesiemy się na tor Formuły jeden, gdzie pojawia się nowy amerykański gracz, a potem opowiemy o planach Hyundai'a i G M na rynku pick-upów w Ameryce. Świat wyścigów Formuły jeden zyskuje nowego uczestnika. General Motors wraz z marką Cadillac oficjalnie dołączy do stawki F jeden dzięki współpracy z Andretti Global. F I A zatwierdziła ich udział, co oznacza, że już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zobaczymy samochody z logiem Cadillaca na torze. Projekt ma na celu promowanie amerykańskich marek na globalnej scenie, co jest ogromnym krokiem dla F jeden w U S A. Współpraca G M i Andretti będzie oparta na wykorzystaniu doświadczenia wyścigowego obu firm, a Cadillac jako marka premium wprowadzi do zespołu nowe technologie i amerykański styl. Dzięki temu Formuła jeden może stać się jeszcze bardziej popularna za oceanem. Druga wiadomość dotyczy rynku amerykańskich pick-upów, gdzie szykują się ciekawe zmiany. Hyundai ogłosił, że pracuje nad pełnowymiarowym pick-upem, który ma rywalizować z legendarnymi modelami takimi jak Ford F sto pięćdziesiąt czy Chevrolet Silverado. To odważny krok, biorąc pod uwagę ogromną konkurencję w tym segmencie. Co ciekawe, General Motors również nie pozostaje w tyle i planuje wypuszczenie kolejnych modeli elektrycznych w kategorii pick-upów, chcąc zdominować rynek w nadchodzących latach. Obie firmy celują nie tylko w klientów tradycyjnych, ale także w młodsze pokolenie, które coraz bardziej interesuje się elektrycznymi i hybrydowymi rozwiązaniami. Hyundai już zapowiedział, że ich nowy pick-up ma być wyjątkowo zaawansowany technologicznie i oferować atrakcyjną cenę. Który z tych tematów Was najbardziej zaciekawił? Czy kibicujecie wejściu Cadillaca do F jeden? A może czekacie na nowe pick-upy od Hyundai'a i G M? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Przechodząc teraz do licytacji, zaczniemy od Audi S trzy z dwa tysiące szesnastego roku. Udało się go wylicytować za osiem tysięcy pięćset dolarów, czyli około sześćdziesiąt dwa tysiące złotych pod dom. Silnik to dwa zero o mocy ponad dwieście dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. Przebieg niecałe dziewięćdziesiąt jeden tysięcy mil, czyli okolice stu czterdziestu sześciu tysięcy kilometrów. Samochód niegroźnie uszkodzony z przodu. Do wymiany jest zderzak oraz przednie lampy. Następnie mamy B M W serii trzy, również z dwa tysiące szesnastego roku. Udało się go wylicytować za trzy tysiące sześćset dolarów, czyli okolice czterdziestu tysięcy złotych pod dom. Silnik dwa zero o mocy dwieście czterdzieści koni mechanicznych. Przebieg to sto jedenaście tysięcy mil, czyli okolice stu siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy kilometrów. Tutaj fajnie uszkodzenie i jedynie do naprawy jest zderzak. Kolejny jest Jeep Grand Cherokee z dwa tysiące osiemnastego roku. Udało się go wylicytować za dziewięć tysięcy pięćset dolarów, czyli okolice sześćdziesięciu sześciu tysięcy złotych pod dom.
Silnik trzy sześć V sześć Pentastar o mocy dwustu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Przebieg to sześćdziesiąt tysięcy mil, czyli okolice dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy kilometrów. W Jeepie, jak widzimy, mamy uszkodzony przód. Chłodnice są prawdopodobnie całe, a do zakupu mamy kompletny zderzak oraz lampę. Następny w naszej liście to Mini Cooper S z rocznika dwa tysiące dwudziestego. Udało się go wylicytować za pięć tysięcy sześćset dolarów, czyli okolice czterdziestu ośmiu tysięcy złotych pod dom. Silnik dwa zero generujący moc stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Przebieg to czterdzieści trzy tysiące mil, czyli okolice sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy kilometrów. Uszkodzenie przodu obejmują lampę, maskę oraz zderzak razem z atrapą. Ostatni na dziś jest B M W X pięć, świeże auto z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Udało się go wylicytować za trzydzieści cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt dolarów, co daje nam okolice stu osiemdziesięciu dwóch tysięcy złotych pod dom. Silnik trzy zero generuje trzysta siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Przebieg tego egzemplarza to dwadzieścia dwa tysiące mil, czyli okolice trzydziestu pięciu tysięcy kilometrów. W samochodzie trzeba dokupić kompletny zderzak, błotnik, listwy oraz prawą lampę. Na dziś to wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
INFO Ameryka. Twoje źródło wiedzy o imporcie z U S A.